Moja przyszłość w Polsce to motyw przewodni szóstego Our Future Forum, które odbędzie się już w najbliższy poniedziałek, 25 listopada 2024 roku w Pałacu Kultury i Nauki w Warszawie. Jak będzie wyglądać to wydarzenie, jakie panele dla Was przygotowaliśmy oraz jak wyglądają kulisy organizacji tak dużej konferencji edukacyjnej. O tym wszystkim porozmawiamy razem z Wojtkiem Sieradzanem. Cześć!
Dzień dobry, cześć, dziękuję za zaproszenie.
To zacznijmy od tego, jak wygląda przygotowanie takiej konferencji, bo jest to dosyć duże wydarzenie i możemy chyba zdradzić naszym widzom, że pracowaliśmy nad tym od sierpnia, jeżeli nie dłużej. Co najbardziej ci zapadnie w pamięci, jeżeli chodzi o ten proces organizacyjny?
Myślę, że najbardziej zapadną mi w pamięci nasze spotkania, których mieliśmy wiele, w których padało wiele ciekawych pomysłów. To były zawsze inspirujące rozmowy, inspirujące działania, w trakcie których dowiedziałem się naprawdę wiele i nauczyłem się naprawdę sporo.
Słuchaj, to może wytłumaczmy w takim razie naszym widzom, skąd w ogóle ten motyw Moja przyszłość w Polsce, bo długo zastanawialiśmy się, mieliśmy kilka różnych pomysłów i pewnie też takich sporów wewnętrznych, raz pojawiał się jeden, raz drugi, no ale w końcu stanęło na tej mojej przyszłości w Polsce. Dlaczego?
No, jak sądzę, podjęliśmy tę decyzję dlatego, że jesteśmy fundacją, która swoje działania kieruje przede wszystkim do młodzieży i dostrzegliśmy, że na horyzoncie coraz bardziej rysują nam się trudne wyzwania, które będą stały przed młodzieżą, a jako że my jesteśmy ambitni, to chcieliśmy stworzyć coś, co w pewien sposób na te wyzwania odpowie. No, stąd pomysł konferencji.
Tak, ja pamiętam, że zastanawiałem się, czy nie zasugerować tutaj jakiegoś kierunku, czy wskazać na obronność, na cyfryzację, no ale w sumie tych paneli było tak wiele, że postawiliśmy na takie hasło w miarę ogólne, które mogłoby objąć te wszystkie zagadnienia, które będziemy omawiać, no a tym bardziej też symbolizuje pewną grupę docelową, do której chcemy dotrzeć, czyli głównie tych uczniów szkół średnich i studentów.
Jeśli chce się zrozumieć przyszłość, to nie można jej rozumieć tylko, nie da się jej rozumieć tylko jednodziedzinowo, trzeba mieć trochę do tego bardziej interdyscyplinarne podejście i to jest coś, co nasza konferencja, nasze forum gwarantuje.
Dobrze, no to kilka takich informacji organizacyjnych, bo my to nagrywamy na 10 dni przed forum, prawdopodobnie to zostanie opublikowane na mniej niż tydzień przed forum, no ale jakbyśmy mogli powiedzieć teraz osobom, które będą uczestniczyć w wydarzeniu i też chciałyby się dowiedzieć, jak to wszystko będzie wyglądać od strony organizacyjnej, kiedy się zaczyna, o której mają się zarejestrować, z której strony jest wejście i gdzie to wszystko będzie się odbywało.
A więc tak, Konferencja rozpoczyna się 25 listopada w poniedziałek o godzinie 8:30. Rejestracja jest między, jeśli dobrze pamiętam, 8:30 a godziną 9.
Chyba nawet wcześniej, chyba nawet przed 8, już o 7:30 będziemy przyjmować pierwsze osoby.
No to o 7:30, jeśli ktoś lubi wstawać <laughs> rano, to możecie przyjść jak najwcześniej.
Tak, ale słuchajcie, zapraszamy jak najwcześniej, bo też wiele osób będzie przyjeżdżało do nas z różnych miast, z Gdańska, z Lublina, z Poznania, więc jak przyjdziecie o 7:30, to macie gwarancję tego, że na pewno będziecie mieli dobre miejsce, tak.
Nie będziecie stali w kolejce. Tak, okej. A jeśli chodzi o wejście, to muszę przyznać, że nie wiem, z którego wejścia mamy skorzystać. Wiem na pewno, że budynek, w którym się znajduje konferencja, jest dość łatwy do <laughs> znalezienia, więc i ze znalezieniem wejścia pewnie nie będzie tak trudno.
Tak, to od razu mogę tutaj też dodać, że wejście jest od ulicy Marszałkowskiej <laughs> będzie, czyli tam, gdzie teatr, szóste piętro. I też przy wejściu będą czekać na was nasi wolontariusze, którzy was z tego miejsca odbiorą, więc nie ma się o co martwić, a zresztą w każdym momencie można też zadzwonić, skontaktować się z nami mailowo lub telefonicznie.
Dokładnie. Zatem zobaczycie, domyślam się, sznur ludzi, którzy będą szli na to wydarzenie, więc łatwo będzie, trzeba po prostu za nimi podążać.
Tak, dzisiaj wyczytaliśmy, że podobno mają być tego dnia protesty ostatniego pokolenia w Warszawie, więc jest taka obawa, że drogi mogą zostać zablokowane, ale spróbujemy jakoś dogadać się w taki sposób, żeby jednak te najważniejsze drogi pozostawały otwarte, przyjezdne, więc to też miejcie na uwadze, żeby nie było później jakichś niespodzianek rano, jak będziecie wybierać się na wydarzenie.
No ja myślę, że polecam Metro Centrum po prostu, trzeba.
Tak, jest metro Centrum, też niedaleko stacja Świętokrzyska. Jak nie jesteście z Warszawy, to jest takie miejsce, gdzie przecinają się dwie nitki metra M1 i M2, więc stamtąd spokojnie spacerkiem jesteście w stanie dotrzeć na miejsce.
Dokładnie.
To w takim razie może przejdźmy do tych prelegentów, bo jest wiele wspaniałych osób, które zaprosiliśmy, wielu wspaniałych gości. Profesor Bralczyk, także profesor Piątkowski, Rafał Modrzewski, mnóstwo, mnóstwo przedsiębiorców, dziennikarzy, polityków, naukowców. Na kogo czekasz najbardziej?
No szczerze mówiąc, tak jak powiedziałeś, no jest tych niesamowitych prelegentów tak wielu, że trudno mi wybrać. Z jednej strony nie mogę się doczekać wystąpienia profesora Bralczyka, ponieważ jest, można powiedzieć, on trochę ważną osobą w moim życiu. Kiedyś, gdy zajmowałem się debatowaniem, to właśnie oglądałem jego filmiki o tym, jak mówić do ludzi.
To był jakiś kurs publicznego przemawiania?
Nie, to był taki jego wykład, półtorej godziny, którego no...
A to jest to, jak mówić, żeby nas słuchano?
Tak, jak mówisz, żeby nas słuchano, no mówił w taki sposób, że mógłbym tego słuchać nie półtorej, tylko ze 3 czy 4 godziny, bo naprawdę no, pokazał tym wykładem, że wie o co chodzi.
Okej.
Czekam także na Aleksandrę Matwijczuk, tak, laureatkę Nagrody Nobla. Chyba jeszcze nigdy nie słuchałem wykładu noblisty czy noblistki, więc <laughs> jestem ciekaw, jak to wygląda na żywo. Nie mogę się też doczekać wystąpienia profesora Piątkowskiego, którego słyszałem już, myślę, dwukrotnie i za każdym razem czymś mnie zadziwiał i w znaczny sposób poszerzał moją wiedzę ekonomiczną. Jest to taki człowiek, myślę, ważny dla młodego pokolenia, szczególnie polskiego, bo on swoim przykładem, swoją karierą naukową i karierą zawodową pokazuje, że w Polsce i w Polakach jest ogromna siła, którą trzeba wykorzystać.
Tak, to jest o tyle ciekawe, że on też, z tego co pamiętam, pochodził z mniejszej miejscowości i też zaczynał praktycznie od zera, osiągnął karierowe szczyty.
Polish Dream.
Polish Dream, można tak powiedzieć. No i zresztą też w swojej książce o tym pisze, tak? Czyli ten złoty wiek, jak Polska stała się europejskim liderem wzrostu. No i też polecamy, polecamy, bo też o to chodzi też w naszym forum, że mówimy, że jako Polska, jako kraj też mamy się czym chwalić, no bo to była wspaniała historia wzrostu, 28 lat nieprzerwanych, przypomnijmy, od 1992 do 2020.
Serdecznie polecamy, myślę.
Jeden z najlepszych wyników nie tylko w Europie, ale na całym świecie w ogóle w historii XX wieku. Natomiast jeżeli ja miałbym wybrać taką jedną osobę, na kogo czekam najbardziej, to chyba jednak byłby to generał Rajmund Andrzejczak, to też ważna postać i to nawet nie z tego względu, że teraz są te różne pogłoski odnośnie tego, czy będzie kandydował na prezydenta, czy nie. Mam nadzieję, że uda się o to pana generała zapytać, jak będzie obecny na forum, chociaż nie spodziewam się, że udzieli mi jakiejś odpowiedzi. Ale też z tego względu, że jak słucham różnych wywiadów, prelekcji z udziałem pana generała, to widzę, że jest on osobą, która ma bardzo dużą wiedzę. No szczególnie w naszych obecnych czasach jest to o tyle ważne, że jest w stanie wyjść osoba, która dysponuje odpowiednimi kompetencjami, aby uspokoić też dużą liczbę osób odnośnie tego, jak wygląda nasza sytuacja geopolityczna, sytuacja międzynarodowa, bo nawet często jak spotykam się z różnymi członkami rodziny albo ze znajomymi, to są jakieś takie różne obawy odnośnie tej naszej sytuacji za wschodnią granicą, co się wydarzy, no a pan generał zawsze rzeczowo na te pytania odpowiada i wyjaśnia, że sytuacja nie jest taka zła, jak mogłoby się nam wydawać. No a poza tym to się zgodzę, że zdecydowanie tutaj profesor Bralczyk jest świetnym gościem, którego też sobie bardzo cenię, no i to będzie na pewno ciekawe doświadczenie spotkać się z nim osobiście. Od razu możemy zdradzić też naszym widzom, że będziemy organizować nową serię podcastów w ramach tego forum, więc możecie spodziewać się w grudniu całej masy nowych materiałów z wspaniałymi gośćmi, którzy również będą obecni na wydarzeniu. Natomiast nie zdradzę jeszcze z kim dokładnie, żebyście oglądali nasz kanał i się koniecznie subskrybowali i śledzili nasze najnowsze odcinki. To jak mamy prelegentów omówionych, to myślę, że możemy teraz skupić się na panelach dyskusyjnych. Paneli jest bardzo wiele. Są one dosyć różnorodne, od mieszkalnictwa, demografii, obronności, kryzysu zdrowia psychicznego, przez przedsiębiorczość. Natomiast czy jest jakiś jeden, na który czekasz z największą niecierpliwością i który chciałbyś wyróżnić?
Ja chyba wybrałem sobie 3-4, które mnie najbardziej interesują, bo ich jest chyba razem 8 lub 9, jeśli dobrze pamiętam. Może trochę mniej.
Tak, generalnie to może powiedzmy, że są dwie sceny.
A, no właśnie.
Jedna scena Our Future Foundation, druga scena Coopernicus i te panele będą odbywały się równocześnie i ich jest łącznie kilkanaście.
Mhm.
No właśnie, no to będzie z czego wybierać. No ja czekam, jako młody człowiek czekam na debatę, na panel dotyczący mieszkalnictwa, bo znajdują się tam osoby na pewno o różnych perspektywach i o różnych interesach, bo z jednej strony mamy, jak tutaj dobrze widzę, Jana Mencwela, jednego przedstawiciela Stowarzyszenia Miasto jest Nasze, a także radnego miasta Warszawy. No ale z drugiej strony mamy prezesa zarządu Unii Development S.A., tak?
Tak, czyli starcie aktywistów z deweloperami.
Tak, więc no to na pewno będzie bardzo ciekawe i myślę, że zainteresuje nie tylko mnie.
A do tego wisienka na torcie Karolina Pisarek.
Tak, Karolina Pisarek, na wszystko moderowane przez Radomira Wita, więc naprawdę tutaj ten panel no, szczególnie, szczególnie się udał i myślę, że sala będzie pełna.
Dokładnie. No miejmy nadzieję, że będą fajerwerki, tylko żeby nie za mocne.
<laughs> Tak, żeby się tam nie za mocne fajerwerki pojawiły.
To mamy wymienione dwa panele i jaki jest trzeci?
Właśnie. Trzeci, no to myślę, że czy pójdziemy na wojnę. Nie tylko ze względu na temat oczywiście, który myślę interesuje nas wszystkich, ale także ze względu na osoby, które się w nim zajmują. No, już wspomniany Rajmund Andrzejczak, ale także profesor Katarzyna Pisarska, w której fundacji miałem okazję pracować. No, profesor Pisarska też, no, niesamowicie interesująca osoba, która no faktycznie nigdy nie powtarza swoich, znaczy, nigdy nie powtarza frazesów, tam nigdy nie pojawiają się truizmy, co u ekspertów, analityków relacji międzynarodowych, szczególnie tych bardziej popularnych, czasami się zdarza. Ona jest naprawdę no, w swoich analizach oryginalna i wyjątkowa.
Wyjątkowa.
No i też także jest osoba z niesamowitym doświadczeniem, tak, która negocjowała z kongresmenami amerykańskimi, jaka będzie pomoc dla Ukrainy, która tam to koordynowała ze strony polskiej, ukraińskiej. No naprawdę przeciekawa osoba, także organizatorka wielkiego w Polsce wydarzenia Warsaw Security Forum. No i także profesor Antonin Dudek, znany i lubiany youtuber, Dudek o historii, częsty polski komentator polityczny, którego ja bardzo cenię i bardzo lubię go słuchać.
Dudek o historii.
No więc no, wszyscy ciekawi.
Ale to w ogóle jest ciekawe zderzenie różnych perspektyw. Mamy politologa, byłego żołnierza, mamy ekspertkę od relacji międzynarodowych, zatem no tutaj naprawdę szykuje się ciekawa dyskusja i temat jest, myślę, że bardzo ważny. Więc
No i jeszcze trochę perspektywy biznesowej z tego, co
i perspektywa biznesowa, tak, także Krystian Chmielewski oraz dr Dionizy Smoleń będą występowali w wymienionym panelu. Więc serdecznie zapraszamy na te panele. W takim razie scenę Our Future Foundation mamy chyba już omówioną, to możemy płynnie przejść do sceny Coopernicus. Czego spodziewasz się na scenie Coopernicus i na co najbardziej oczekujesz?
w scenie Coopernicus również trzy według mnie najciekawsze panele, czyli współpraca nauki i biznesu, przyszłość innowacji w Polsce, transport przyszłości oraz przyszłość relacji transatlantyckich. No, współpraca nauki i biznesu. Ostatnio miałem okazję słuchać Rektora Mazurka w trakcie jego debaty z rektorem Wachowiakiem z SGH. No i naprawdę muszę przyznać, że rektor Mazurek na mnie zrobił spore wrażenie. Człowiek, który i ze świata biznesowego trochę, i ze świata nauki, a myślę, że będzie miał dużo do powiedzenia na ten temat. Dużo też z jego strony jest naprawdę innowacyjnych pomysłów, nie tylko tych zaczerpniętych z zachodu, ale także własnych. Pamela Krzypkowska chyba niedawno została uwzględniona w liście Forbes 30 Under 30. Jeśli dobrze pamiętam, dyrektorka, tak, do spraw innowacji Ministerstwa Cyfryzacji, młoda osoba ze świeżą perspektywą. Też będzie miała naprawdę wiele do powiedzenia. No w Polsce w ogóle jest problem z tym, żeby stworzyć ekosystem naukowo-biznesowy, który jest w krajach zachodnich, że mamy uczelnię, wokół tej uczelni jest biznes, który wspiera innowacyjne pomysły studentów. No to jest jakby jeden z tych ośrodków, gdzie można stworzyć niesamowicie wiele innowacyjnych pomysłów, które będą dalej rozwijały naszą gospodarkę, więc też no, według mnie absolutnie, absolutnie kluczowy panel. No, mam nadzieję, że w przyszłości takich ośrodków, czy to wokół Politechniki Warszawskiej, czy to Akademii Górniczo-Hutniczej, no będzie powstawało coraz więcej i właśnie osoby w tym panelu, myślę, że one wiedzą, jak to zrobić.
Tak, tym bardziej, że brakuje nam trochę chyba takiego modelu, który funkcjonuje w Stanach, o którym wspomniałeś, który polega też na tym, że te różnego rodzaju organizacje społeczne, no ale przede wszystkim biznes też współpracuje z nauką, że to jest wszystko ze sobą połączone, że są te huby, akceleratory, ośrodki wspierania innowacji, dzięki czemu ci naukowcy, którzy wyróżniają się na tle innych, od razu mogą zostać zeskautowani przez określoną firmę, no i następnie przyczynić się do usprawnienia działalności określonych przedsiębiorstw.
Tak.
I tak to też powinno działać, no i myślę, że o tym powinniśmy zdecydowanie rozmawiać, a niestety jest tego zdecydowanie za mało.
Tak, ale to nie może być tylko właśnie ten talent acquisition, to nie może być tak, że firmy organizują tylko praktyki, czy stoją ze swoimi tam stanowiskami w jednej z sal danego uniwersytetu i zachęcają na staże praktyki czy do pracy. To właśnie też chodzi o to, żeby z tych firm wyszły pieniądze, infrastruktura w postaci mentoringu czy innych relacji biznesowych, która jest potrzebna do tego, żeby realizować innowacyjne pomysły, no, chociażby startupowe, naukowe, etc. W tych firmach jest masa doświadczenia, które wydaje mi się nie do końca jest wykorzystywana na polskich uczelniach.
Tak, myślę, że ten panel szczególnie zainteresuje widzów naszego kanału Coopernicus, którzy są żądni wiedzy i bardzo lubią tematy naukowe, dlatego też od razu możemy powiedzieć, że później cała transmisja z tego panelu również ukaże się na naszym kanale na YouTubie, więc już tutaj możemy zrobić taką zapowiedź.
Lepsza mobilność miasta 15-minutowej, transport przyszłości to też jest obecnie temat na czasie, tym bardziej jak weźmiemy pod uwagę nowe plany dotyczące Centralnego Portu Komunikacyjnego. Myślę, że ten wątek pojawi się w dyskusji, ale także kwestia kolei, kwestia budowy nowych dróg, tym bardziej, że skład jest dosyć ciekawy. Mamy tutaj wielu prezesów spółek kolejowych, również przedstawiciela CPK, jednego z ministrów zajmującego się funduszami, polityką regionalną, więc szykuje nam się dosyć taka interdyscyplinarna debata.
No tak, z tego co widzę, członek zarządu Polskich Portów Lotniczych, członek zarządu CPK, niedawno kontrowersyjny temat, czyli PKP Cargo i z nami prezes pełniący obowiązki prezesa zarządu PKP Cargo. No, każdego młodego człowieka interesuje mobilność. Ja zresztą za chwilę wsiadam w pociąg do Kielc, na którego bilety trzeba kupować 2 tygodnie czy 3 tygodnie przed, bo tak szybko się <laughs> wyprzedają, więc interesuje mnie żywo poprawa mobilności w Polsce, no szczególnie tej kolejowej, tak, bo to ona jest najbardziej, najbardziej zielona. I też wydaje mi się, że cytując Marcina Giełzaka, jest najbardziej cywilną, najlepszą formą podróży.
Tak już się skarżymy, to ja od razu też mogę tutaj dorzucić taką jedną moją uwagę odnośnie linii Warszawa-Rzeszów, że również była w początkowych planach CPK, akurat pochodzę z Rzeszowa, ale to jest o tyle zabawne, że odległość z Warszawy do Krakowa, z Warszawy do Katowic i z Warszawy do Rzeszowa jest bardzo podobna. W linii prostej to jest około 300 km do wszystkich tych trzech miast z Warszawy. Natomiast różnica polega na tym, że do Katowic i do Krakowa jedzie się 2,5 godziny, a do Rzeszowa Pendolino jedzie niespełna 4 godziny, ponieważ musi jechać przez Kraków, nie ma bezpośredniego połączenia Warszawa-Rzeszów, więc może nasi prelegenci również wyjaśnią tą kwestię. I takim sposobem możemy przejść do ostatniego panelu, też niezmiernie ciekawego. Ciekawego szczególnie w kontekście niedawnego zwycięstwa Donalda Trumpa w wyborach prezydenckich w Stanach Zjednoczonych, bo tak naprawdę nie wiemy, jaka przyszłość czeka Sojusz Północnoatlantycki, jak Trump zachowa się wobec Ukrainy, wobec Izraela, wobec Chin, jak te relacje na świecie się zmienią, jak w ogóle polityka Stanów Zjednoczonych się zmieni, ich pozycja, czy Trump postawi na izolacjonizm, czy jednak będzie to kontynuacja tej polityki w pierwszej kadencji, że będą to relacje z Europą, ale oparte na transakcyjności. Jest wiele pytań, mało odpowiedzi i świetni eksperci, między innymi z Polityki Insight, z PAIH-u, a także z Instytutu Nowej Europy.
No, tak jak sam wspomniałeś, no, wygrana Trumpa powoduje, że ten panel staje się 100 razy bardziej ciekawy, szczególnie w kontekście jego ostatnich nominacji. Niektóre z nich, no w sumie spora część z nich, przeraziły nie tylko Amerykanów, ale także i całą Europę, szczególnie jego nominacja byłej bodajże kongresmenki, zresztą demokratycznej, na Na stanowisko dyrektorki, jeśli dobrze, National Intelligence, czy jak się domyślam, kontrwywiadu amerykańskiego, no zaskoczyła wielu w Europie, ponieważ ta kongreswomanka była znana z prorosyjskich dezinformacji, które szerzyła w Stanach Zjednoczonych, więc no dla nas jest to na pewno no dość zaskakujący wybór. Oprócz tego Robert Kennedy, tak, no wiadomo, może nie relacje transatlantyckie, ale też w jakiś sposób kwestia zdrowia bardzo ważna.
Kwestia zdrowia bardzo ważna, tak?
No, Trump przecież wyszedł, wyprowadził Amerykę z WHO, później Biden wrócił. No, zobaczymy, co będzie teraz. Człowiek, który przecież też znany był z tego, że poddawał pod wątpliwość zasadność szczepień. To gdzieś tam daje nam kontekst, jaką politykę prowadzi Donald Trump. I no myślę, że to delikatnie nas przeraża.
Tak, to jest o tyle fascynujące, że tutaj te rzeczy zmieniają się dynamicznie. Teraz dopiero te nominacje są ogłaszane, niektóre już są oficjalne, inne są jeszcze nieoficjalne.
Muszą być przez Senat jeszcze zaakceptowane.
Tak, oczywiście później zatwierdzone, ale Senat obecnie jest republikański, więc raczej to nie powinno stanowić kłopotu.
Tak, ale z tego, co czytałem, to wybrali raczej na lidera republikanów w Senacie wybrano człowieka, który nie jest największym sprzymierzeńcem Trumpa, właśnie trochę, żeby go kontrować, więc zobaczymy, czy wszystko przez ten Senat przejdzie.
Trumpistą. Tak, to na pewno zobaczymy, ale myślę, że to czyni nasz panel, tak jak powiedziałeś, o wiele, o wiele ciekawszym, dzięki temu, że cały czas te wiadomości będą dynamicznie do nas napływać, sytuacja będzie się zmieniać.
Myślę też, że padnie pewnie wątek wyborów prezydenckich w Polsce, bo często się mówi, że wraz z wygraną Trumpa powinniśmy postawić na kogoś bardziej obeznanego w polityce międzynarodowej, czyli jednak postawić na Radka Sikorskiego zamiast na Rafała Trzaskowskiego. Zobaczymy, co będą mieli do powiedzenia nasi eksperci.
Słuchaj Wojtek, w takim razie omówiliśmy panele na scenie Our Future Foundation, panele na scenie Coopernicusa. Myślę, że zachęciliśmy naszych widzów do tego, żeby uczestniczyć w wydarzeniu. Jakbyś miał powiedzieć tak na sam koniec, dlaczego warto wziąć udział w Our Future Forum i co z tego wydarzenia można wynieść?
Tak jak z każdego wydarzenia Our Future Foundation wynosi się maksymalną dawkę wiedzy, wynosi się niesamowite kontakty, ludzi, których pozna się na wydarzeniach naszej fundacji, to są ludzie, którzy są ciekawi świata, którzy są gotowi do stawiania czoła właśnie wyzwaniom, więc można z nimi zbudować naprawdę bardzo wiele. Więc życzę wam, żebyście nie tylko dowiedzieli się, wielu ciekawych informacji, znaleźli odpowiedzi na jakieś nurtujące was pytania, ale przede wszystkim, żebyście wykorzystali ten czas, żeby poznać jak największą ilość rówieśników, z którymi może będą was łączyć przyjaźnie, a może jakieś wspólne działania. Kto wie, gdzie was dalej ta konferencja zaprowadzi.
Ja myślę, że tutaj jeszcze na koniec, tak podsumowując, można powiedzieć o tym, że to jest wyjątkowe wydarzenie z tego względu, że jest organizowane przez młodych, od młodych, dla młodych. I niewiele jest takich konferencji, które stricte są skierowane do przedstawicieli tego młodego pokolenia, pokolenia Z.
Na taką skalę na pewno.
Na taką skalę.
No.
Większość konferencji zazwyczaj wybiera jakiś specjalistyczny temat, zaprasza ekspertów z danej dziedziny, albo nawet częściej są przeznaczone dla szerszej grupy odbiorców, natomiast my tutaj wyraźnie kierujemy tą konferencję dla Was, czyli dla młodych ludzi, którzy są u progu swoich karier. I też jednym z celów tej konferencji jest to, żeby rozmawiać o różnych możliwościach karierowych. Także w trakcie wydarzenia będą odbywały się warsztaty masterclass, o których wcześniej nie wspomnieliśmy. Na tych warsztatach będą cenieni eksperci, którzy postarają się podzielić z wami swoją wiedzą, swoim doświadczeniem, swoim zaangażowaniem i przekazać wam różne praktyczne wskazówki na temat tego, jak zaangażować się w danej branży, jak rozpocząć karierę na przykład w sektorze medycznym, jak działać w ramach przedsiębiorstw, a także jak być dobrym przywódcą. Więc serdecznie Was zachęcamy do udziału w tych warsztatach. No i przede wszystkim, jak w przypadku każdego z takich wydarzeń, networking, że wiedza jest istotna, maksymalna dawka wiedzy, doceniam tutaj nawiązanie, ale przede wszystkim nowe kontakty, które jesteśmy w stanie nawiązać z innymi, bo później one procentują, a szczególnie Our Future Forum przeznaczone dla młodych ludzi jest taką przestrzenią, gdzie tych kontaktów można zdobyć mnóstwo. Dlatego tak kończąc taką puentą, myślę, że możemy powiedzieć, że serdecznie zapraszamy 25 listopada. Czekamy na Was z niecierpliwością, czekamy na spotkania z Wami, na Wasze pomysły, na rozmowy, na Wasze opinie, spostrzeżenia. Jeżeli chcielibyście się zaangażować czy zarówno w działalność Coopernicusa, jak i Our Future Foundation, jesteśmy otwarci na Wasze sugestie, na Wasze propozycje. I oczywiście będzie miło bardzo nam z Wami się zobaczyć. Przygotowaliśmy jeszcze wiele niespodzianek, o których może nie będziemy zdradzać. W najbliższych dniach ogłosimy.
Uważajcie na blokady tylko. <laughs>
Uważajcie jak najbardziej na blokady i widzimy się 25 listopada. Czy masz jeszcze jakieś słowa pożegnania?
Do zobaczenia 25 listopada. Mam nadzieję, że nic was nie zatrzyma, <laughs> żeby do nas przybyć.
Do zobaczenia 25 listopada. Trzymajcie się. Maksymilian Mirecki i do zobaczenia.
Wojciech Sieradzan. Do zobaczenia.